Witam na kanale. Dzisiaj spotykamy się na podsumowaniu czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No nie jest źle, fajnie, nawet pogoda dopisywała, także nie ma problemu. E, ogólnie zrobiliśmy już od włączenia sterownika trzy tysiące sto dwadzieścia jeden kilowatogodzin. W czerwcu zrobiliśmy dwieście jedenaście kilowatogodzin i wrzuciliśmy do bojlerka, co nam daje średnią na poziomie, nie wiem, siedmiu kilowatów, troszeczkę, troszeczkę lepiej jak siedem kilowatów na dobę. No ale wiadomo, że to tam średnia jednego dnia jest trochę więcej, drugiego trochę mniej, no ale średnią możemy tak liczyć. Także jak widać tutaj po słupkach, no jest troszeczkę słabiej niż w ubiegłym roku, no ale nie ma źle. I co, przejdźmy może tu, bo tutaj troszeczkę nam się pozmieniało. Tu mamy wykres temperatury przez cały miesiąc, jaki mieliśmy w bojlerku. Nasza supla, widzę, coś znowu głupieje, a ostatnio zrobili w ogóle tak, że zaraz Wam pokażę, bo tu średnią temperaturę wylicza i to tak śmiesznie wygląda, że tragedia. Także jak widzicie, tutaj cały czas mamy temperaturę w ciągu dnia gdzieś w granicach osiemdziesięciu stopni, tam jest jakieś przekłamanie troszeczkę na tym czujniku, no ale to mniej więcej osiemdziesiąt stopni cały czas. I co z temperaturą schodzimy mniej więcej tak do pięćdziesięciu stopni, tak, w bojlerze, także nie jest źle. Tutaj mamy troszeczkę mniej, bo to jest ile? trzydzieści dziewięć, no ale to wczoraj, przedwczoraj było tak jedno, że troszeczkę chłodniej, no ale z prawie z siedemdziesięciu dwóch stopni schodziliśmy, to zeszliśmy do tam trzydziestu prawie, także nie ma to tragedii. Jak widzicie, instalacja działa, nie ma z tym najmniejszego, e, problemu. A tu nam właśnie pokazuje supla nową średnią temperaturę. I jak widzicie, jest niby tu jest narysowane do osiemdziesięciu stopni, że dochodzi, no ale średnia jest dobowa czterdzieści siedem pięćdziesiąt stopni, także coś pokombinowali, to nie wiem, jak to do końca zmienić, no ale dobra, no ogólnie widać na telefonie, to Wam wrzucę na koniec filmu screeny, jak to wygląda jeszcze na, <laughs> na telefonie, bo tam w aplikacji jeszcze nie zdążyli tego do końca zepsuć. No tylko, że będzie strasznie ciasno to wyglądało, no ale to nic.
Także jak widzicie, yy, instalacja działa, ma się świetnie. Wszystkie komentarze typu jednym solarem to ogarniesz, nie, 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 nie chcę solarów, po prostu mam, jestem jakiś antysolarowy. Fotowoltaika do grzania wody mi w zupełności wystarcza. Także niestety tak to wygląda. Także zachęcam do oglądnięcia innych filmów, zostawienia suba, lajka. Trzymajcie się i dużo słoneczka życzę.